Siemano wszystkim, witam was w yy, nowej serii. To jest seria yy, z <laughs> wersji Minecrafta jeden dwa pięć. What the fuck? Postanowiłem, że wrócę do starej wersji. <clears throat> Już próbowałem raz to nagrać, nie wyszło, dlatego nie widzieliście części. Ale zaraz wam wszystko pokażę i wytłumaczę. Nie wiem nawet dokładnie, ile jest tu modów. Dodawałem te, co mi się wydawały ciekawe. To je dodawałem do paki. Yy, Okej. Pyk. A, a propos serii z Minecrafta jeden cztery siedem, yy, seria jest zawieszona. <clears throat> Tak. Nie będę ujawniał dlaczego. I, i pa, pa, pa. Dobra, nie będę nic mówił. Nie mam ogólnie jedzenia. Patrzcie. O, tfu, tu jest struś. Ech, tak. Ogólnie wybrałem się po to, aby nazbierać. E, dobra,. Nieważne. Dobra. I tutaj, jak widzicie, jakiś taki kontur, nie wiem, jak to nazwać, mojego domku. Domek nie będzie wielki. Pyk, pyk, pyk. Tak, damy. Pach, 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 pach. I tutaj już raz, dwa, trzy, cztery. A tutaj tak jedziemy dalej. Okej. O fuck. Fuck. Kwiatki wyjobiemy. Myślę, że no wpadnie w E Q. E, czekaj, czekaj, czekaj. A, dobra. Fuck. Pierw zabijemy oto. Chyba to jest dzik. O, misiu, niedawno się z nim spotkałem. I był w wodzie. O nie, nie, cześć, misiu.
Zamknij japę. Za przeproszeniem. Od cholery jest zwierząt, szczerze wam powiem. Szczerze powiedziawszy. Tak. Uuu, duży tak. Właśnie nie wiem, co to jest. E, e, e. Dużo kotów. Później zrobimy w przyszłości medalion, ale na razie nie mamy złota. I go nie zrobimy. Okej. Dobra, jedno pięterko będzie tak opuszczone. Ładnie to zaraz wyrównamy. Dobra. Pa, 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 pa. No mam pełne jaką. Żadnych śmieci nie będę. Uhu, nie, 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 nie. Ja nic za ciebie nie mam. O. Kurde. I w tej serii mam dodany Thaumcraft do tej paczki modów, ale prawdopodobnie nie będę się nim zajmował. Czemu? Temu, że prawie go w ogóle nie ogarniam. Sekundka. Seje. O. Okej. <coughs> Od razu zapowiadam, że ten odcinek nie będzie dosyć długi. Będzie trwał około dziesięć minut zapewne. Ponieważ... Fuck, wiedziałem, że mi pójdzie. Ponieważ to jest taki odcinek bardziej wprowadzający w to serię. Nie wiem, czy to serię <laughs> nazwać w ogóle mogę. Dobra. I to będzie takie półpięterko, nie wiem, co, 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 coś tu będzie. Tak. Zamknij paszczę, misiu. Dobra, super, super. Tylko nie mam nic do jedzenia. Tak, klikam to R. Mm. Dobrze, zaczekajcie, idę opróżnić. Eee, Q...
What the fuck? What the fuck? Ej! Co za... Franca. Zobaczmy, co to jest. <gasps> Spierdzielaj. Kurde, co za dzikus. Idę spać. Ale czatu nie ma w wersji jeden dwa pięć. Co za... Dobra, to nasionka... Mm, albo będzie tak lepiej. Mhm. What? What is that? Co to jest? Nie wiem. Jakiś, jakiś kał. <laughs> Ale nieważne. Postaram się wycenzurować to, co powiedziałem. Mhm. Dobra, no, no to co? No to co? No to jajco. Bym to, bym to wam dał w przyspieszeniu, ale mogłoby coś nie wyjść. To. Mm, dobra. Ach, ten bambus. Pa, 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 pa. One, two, three, four. Nierówno, bo na słupki. Raz. O, tutaj będzie trzeba. Fuck, czekajcie. Muszę to zrobić. Mm, nie. Nie odpuszczę. No. Musi to być tak. Tam jest. Ok. Okej, okej, okej. Okej. Mm, dobra. Będę kończył. Pożegnam się z wami z moim brzydkim skinem. Nie, nie pokażę się na F pięć. Nie przyznaję się do siebie w Minecrafcie. Dobra, i to na tyle. Na razie i cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.